Cześć dzieciaki! Dawno się nie słyszeliśmy. Przyszły takie czasy, że musimy siedzieć troszkę w domu. Ja chciałbym Was zachęcić, żeby porobić coś, co Wam się przysłuży do naszych zajęć. Liczę, że one się zaczną jak najszybciej. I chciałbym rozpocząć cykl takich filmów, które zarówno będą Wam pokazywały, jak robić różne operacje sprzętowe. To są wszystkie węzły, wszystkie sposoby ubierania uprzęży, jak i również praca z różnymi karabinkami. Ja tutaj przykładowy mam. I co jakiś czas będę Wam nagrywać różne filmiki, krótkie, żebyście razem z rodzicami mogli sobie e, pouczyć się i e, spędzić fajnie czas. A druga e, seria filmów to będą krótkie ćwiczenia, żebyście były sprawne i na naszych zajęciach jak najlepiej się wspinały. Pierwszy dzisiejszy film będzie dotyczyć wiązania ósemki i ósemki podwójnej. A jak wiążemy ósemkę? Będę się starać to robić w taki sposób, jakbyście przed sobą wiązały ósemkę. Pewnie z zajęć sobie przypominacie, że e, liny muszą się krzyżować. I to jest pierwszy moment, jak zaczynamy wiązać ósemkę. Zobaczcie, że lina krzyżuje się u góry. Teraz przekładam linę pod spodem i ona się zaczyna nam krzyżować tutaj. I teraz musi znowu się naprzemiennie krzyżować u góry i pod spodem. Zobaczcie, wyszła nam ósemka. Tak? Jeszcze raz pokażę, ale teraz dla przykładu na podwójnej ósemce. Żeby zrobić podwójną ósemkę, weźcie sobie około metra odcinka liny od końca i zacznijcie wiązać w tym miejscu pojedynczą ósemkę. Czyli jeszcze raz, lina nam się krzyżuje u góry. Teraz będę brał koniec liny i przekładał pod dołem liny, tak? Czyli się krzyżuje u góry, na dole I następnie włożyłem linę w tym miejscu i ona automatycznie nam się przesunęła na spód. Czyli zobaczcie, mamy naprzemiennie góra, dół, góra, dół. I teraz, żeby zrobić podwójną ósemkę, musimy sobie e, zaimitować e, naszą uprząż lub coś, co będziemy przywiązywali. Ja tu wziąłem e, karabinek. Jeżeli nie macie w domu karabinka, na pewno rodzice mają nożyczki. Weźcie sobie proszę te nożyczki. I teraz co robimy? Przekładamy sobie karabinek przez linę, która nam zostaje i zobaczcie, będziemy wprowadzali tak samo linę wzdłuż tej zawiązanej na linie. I teraz jest bardzo ważne, jeżeli nam lina wchodzi od dołu do ósemki pojedynczej, to tak samo prowadzimy. I co? Zaczynamy prowadzić. Ważne, żebyście zwrócili uwagę, czy wprowadzacie z tej strony linę, czy z tej. Ja zacznę wprowadzać specjalnie, na następnym filmie to wytłumaczę, dlaczego z tej strony. Zrobiłem sobie miejsce i zobaczcie, zaczynam prowadzić. Jest od dołu, jest od góry i jest wzdłuż liny, tak? Tutaj nam powstaje przywiązany karabinek. I teraz to przekładam sobie od dołu, tak? Zobaczcie, teraz przekładam znowu tutaj. Już nam się prawie kształtuje ósemka i z powrotem wprowadzam, zobaczcie, tak, żeby lina nam przylegała i powstaje nam prawidłowo zawiązana ósemka. Co jest istotne? Ważne jest, żeby tutaj lina wystawała około dziesięć centymetrów, żeby się węzeł nam nie rozwiązał i żeby liny obok siebie ładnie przylegały, tak jak ja to zrobiłem. To wszystko na dzisiaj. Na kolejnych filmach, jak będziemy się uczyć węzłów, będziemy sobie je utrwalali. Mam nadzieję, że to było dla Was e, przydatne i troszeczkę Wam e, zabije czasu, żebyście mogli w domu coś innego robić i e, to, co lubicie ze wspinaczką związane. Trzymajcie się, do zobaczenia. Hej!